Dobry Ben i zły Ben. Cóż, zapowiada się kolejny fajny dzień. Mam nadzieję, że nikt mi nie popsuje mojego pięknego dzionka.
Hej zły Benie, muszę ci coś powiedzieć.
A co takiego chcesz mi powiedzieć, dobry klonie? Proszę, powiedz mi, bo jestem ciekawy.
Dzisiaj pojedziemy do lasu i tam sobie posiedzimy w ciszy i spokoju. Cieszysz się?
Co? Jedziemy dzisiaj do lasu? Nie, nie chcę tam jechać. Przecież w lesie jest dużo zwierząt i mnóstwo pułapek, które możemy na nie wpaść.
Zły Benie, nawet nie zaczynaj ze mną tę dyskusję. Zamierzamy jechać do lasu i tyle. A teraz marsz do auta.
Zmuś mnie.
Powiedziałem, marsz do auta.
Dobra, już idę. Nie wrzeszcz na mnie. Ale ja naprawdę nie chcę jechać do lasu. Tam nie ma co robić.
Zły Benie, przestań już marudzić. Przecież możemy coś porobić w lesie. Rozmawiać, spacer po lesie, podziwianie zwierząt i tak dalej. A teraz masz się uspokoić.
Nie będę spokojny. Ja naprawdę nie chcę iść do lasu. Chcę wracać do domu, więc zawróć ten samochód.
Nie zły Benie, nie zamierzam zawrócić samochodem prosto do domu. Dopiero co wyjechaliśmy. Do lasu mamy jeszcze z jakieś 40 kilometrów, więc uspokój się i nie marudź.
Ale...
Bez dyskusji. A teraz bądź cicho i uspokój się.
Daleko jeszcze.
Tak.
Daleko jeszcze.
No przecież mówię, że tak.
Daleko jeszcze.
Zły Benie, przestań zadawać to samo pytanie. Cały czas mówię, że tak.
Daleko jeszcze.
Już zaczynasz mnie wkurzać. Przestań w tej chwili.
Daleko jeszcze.
Zły Benie, już zaczynam mieć od ciebie tego dość. Przestań zadawać to samo pytanie i się ucisz. Nie zły Benie, nie ma tu żadnego muru.
Niedobry Benie, mur.
O nie, mur, chyba zaraz będziemy mieli kraksę. Zły Benie, żadne słowa mnie nie uwierzą, jak ja jestem wściekły na ciebie. Jak mogłeś doprowadzić mnie do kraksy naszego auta prosto na ten mur? Najpierw dyskutowałeś ze mną, że nie chcesz jechać do lasu, bo chcesz siedzieć cały dzień w domu, potem zdenerwowałeś mnie, ciągle pytając o to samo pytanie, daleko jeszcze. A teraz jeszcze to, co masz na swoją obronę.
Bardzo przepraszam, dobry klonie. Ja nie chciałem doprowadzić do kraksy naszego samochodu. Wybaczysz mi.
No cóż, tym razem ci wybaczam. Ale nie wymigasz się od kary, który teraz zamierzam ci wymierzyć. Za to, co zrobiłeś naszemu samochodowi, dostajesz 4 tygodnie kary. A teraz szykuj się, bo idziemy teraz na przystanek i pojedziemy autobusem prosto do lasu i tam spędzimy cichy i spokojny czas.
No już, ruszaj się.
Dobrze, jak sobie życzysz. Już idę.
No cóż, wygląda na to, że niestety będę zmuszony zadzwonić po mechanika, aby zabrał nasze auto prosto do naprawy. To jest jeden z najgorszych momentów, kiedykolwiek widziałem w moim życiu.